Dzień dobry, tu gotowacze.
Dzień dobry! Witamy Was, kochani.
Czy jeszcze nie?
O, już zdradziłeś, że będziemy gotować?
Nie no.
No dobra. Wiecie co, no postanowiliśmy, że coś Wam ugotujemy bardzo prostego, mam nadzieję, że smacznego i szybkiego do roboty, ponieważ coraz jest cieplej, zbliżają się wakacje, więc no nie chce się nikomu stać w kuchni.
Nikomu się nie chce stać w kuchni, no.
Więc to tak myśleliśmy, myśleliśmy. Co wymyśleliśmy? Zaraz Wam pokażemy, ale musieliśmy jeszcze na chwilę jechać do sklepu, bo zabrakło nam jednego składnika, więc chodźcie z nami.
Ty już chcesz iść, a gdzie jest łapka w górę, kochani?
A no łapkę w górę, kochani!
I suba oczywiście, no.
Wychodzimy.
Chodźcie. Co tu widzisz, kochanie?
Nie, bo szukam, wiecie co, wczoraj stała tutaj fasolka i stała cena za pół kilo 19,99.
<laughs> Na pewno.
O, tu jest! No nie, no dzisiaj zmienili cenę na właściwą, 39,99. No oszukali mnie, kurde, wczoraj.
Może skarbie coś ci się ten, jakiś paproch do oka wpadł i ten.
Nie, widziałam, była cena za pół kilo 19,99, a dzisiaj jest za kilogram 39,99. Bezczelne.
Zobaczcie, kochani, jak w tych sklepach kantują ludzi. Patrzcie, tu jest ten ser Mlekowita. No to zawsze go bierzemy i normalnie jest cena 10 zł za 300 gramów, co nie? A tutaj jest ser Gouda. Ale cena jest do jakichś serowych paluszków, których oczywiście tutaj nie ma. No i sprawdziłem to w czytniku i też kosztuje to 10 zł. No i to już któryś produkt z rzędu, który tutaj taki widzę.
Co, mieliśmy tylko boczek kupić, a Dawid już spojrzał, bo lody w ofercie, bo to, bo tamto. Już jakiś tu.
Nie no, żadnych ofert nie widziałem na swoje, ale po prostu tutaj mają dobre, więc wzięliśmy.
Aha, czyli na moje jest oferta, a na twoje nie ma.
Nie. No i dżemik oczywiście, bo wiesz, do deserków trzeba mieć.
Jak zawsze.
No.
Wróciliśmy do domu, kochani, bierzemy się już za gotowanie i potrzebujemy do tego tylko białą fasolkę w puszce i pomidory, które są, jak to się nazywa? Suszone. O, takie w olejku.
Zgadłaś.
W sumie nic więcej, tylko jakieś tam przyprawy. No myśmy pojechali po boczek, z tego względu, że jeszcze posypiemy to ładnie boczkiem, bo my tak lubimy. Ale ktoś, kto w ogóle nie lubi boczku, nie musi wcale jego używać, bo starczy, że zrobi sos z tych dwóch składników plus przyprawy i do tego będzie makaronik, kokardeczki.
Wredna świnia moja, nawet ubranie ci pasuje dzisiaj, skarbie.
Co?
No dawaj.
Jak ty możesz tak do mnie mówić?
No mówisz co?
Nie wiem, chyba w tym odcedzimy tą, ten.
Co?
No tą fasolkę, no przecież trzeba ją jakoś odcedzić, co nie?
A. No tak.
No już, mówi do mnie, nie było boczku tańszego, słuchajcie ludzie.
No bo kupuję tam, to jest chińska firma i oni sprzedają głupotę.
Ty, wczoraj kupiliśmy taką drogą fasolkę, smakowała ci?
Jaką?
No tą żółtą. A już nawet nie pamiętasz.
Nie.
No dobra, ale to i tak bardzo dużo kosztowało.
Smakowała czy nie?
Za tyle w skarbie można by było obiad kupić nawet już w jakimś tam barze.
Była dobra czy nie? Ej, no raz na jakiś czas można chyba coś dobrego zjeść. Będziemy za to...
No, właśnie raz na jakiś czas w skarbie można poczekać jeden miesiąc, gdzie ta fasolka będzie kosztować 12 zł.
Wiesz, ktoś mi... Nie, ktoś... Ej, przestań już, naprawdę, już przestań tak kutwić, przecież to już nie da się słuchać.
No da się.
Ktoś mi na Instagramie napisał, że będziemy kupę złotą robić.
O, no to by było coś.
O, takie drogie jedzenie to wiesz.
Później byśmy sprzedali.
O, dobra, kochani, zanim Dawid tam się...
Nie, to nad blatem się robi, no co ty.
Nad jakim blatem?
No spróbuj.
Zanim Dawid tam wam natruje i pośmieje się i tak dalej, musicie tą fasolkę oczywiście odcedzić z tej wody, która jest tam w środku. Czekaj, muszę to drugie opakowanie jeszcze otworzyć.
No.
Potrzymaj to.
Ale jak?
No ręką, no jak?
No.
Tutaj się bierze za uchwyt, <laughs> bierze się za uchwyt i się trzyma, o.
<laughs>
Ty, no co ty robisz? No kurde.
No co, żartuję sobie.
Marnujesz jedzenie, taki chytry jesteś, a do zlewu wrzucasz.
Ale to można wyjąć zawsze, masz paznokcie, szczypce.
No to ty, nie, ty będziesz jadł to ze zlewu.
Jak krabik.
Jak widzicie, Dawid już rozpakował blend.
Potrzebujemy właśnie do zmiksowania coś, więc my nie mamy takiego, co robi się szejka, tylko mamy właśnie taki ręczny. Więc musimy sobie poradzić ręcznie.
No to będziesz ręcznie wszystko robił. A, otworzył mi już, zobaczcie, otworzył mi już te pomidorki. Nie, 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 nic takiego nie rób, kurde, z tobą.
Dobrze, skarbie, pokaż i objaśnij, jak to się robi.
No gdzie, no po co tyle tłuszczu byś tam miał wlać? No czyś ty zwariował?
To oliwa z oliwek, to może być.
No dobrze, no ale to jest niepotrzebne aż tyle, to trzeba wyciągnąć.
Kiedyś jak jadłem takie coś z jajkiem, co nie? To brałem sobie te pomidory i na tym tłuszczu smażyłem jajka. I dobre było.
Super, skarbie, dobra.
Takie smakowe, wiesz?
Ja to troszkę tutaj potnę, żeby...
Ale uważaj na paznokcie.
Nie bój się, ja już mam wprawę z tymi paznokciami, więc nic mi się nie stanie.
No.
W ogóle, kochani, ja już zaczęłam mówić, oczywiście od razu mnie opieprzył, powiedział, że też chciał podziękować, więc chcieliśmy wam serdecznie podziękować za wszystkie życzenia zaręczynowe.
Więc to się tak podcina. Tak, kochani, dziękujemy wam za gratulacje zaręczynowe.
Tak.
Było nam bardzo miło i się cieszyliśmy, mimo tego, że no była tutaj w Polsce niespodzianka niemiła, ale też opowiedzieliście nam.
Ale nie mówmy o tym, mówmy o tym, że po prostu Dawid się tak martwił o to wideo, o ten film i tak dalej, że on nie wyszedł. Ja uważam, że on jest tak piękny, tak cudowny i romantyczny. Właśnie o to tu chodziło, że on nie był ustawiony. To jest właśnie to. A że Wiola tam weszła w kadr i coś tam, to nie szkodzi, Dawid. To było po prostu piękne.
Ale to też miało być naturalnie zrobione, tylko wiesz, sobie po prostu wyobraziłem trochę inne miejsce i że to będzie trochę inaczej, ale
Ech, za dużo filmów oglądasz. Kochani, bardzo serdecznie wam dziękujemy.
chyba tak. Dziękujemy.
W ogóle wiecie, jedno to jest podziękowanie, drugie to jest, no gazety o tym oczywiście pisały i tak dalej, się tam rozpisali, ale co ludzie tam pod tymi artykułami pisali za komentarze, to ja po prostu za głowę się nieraz złapałam.
Pierwsze to było to, że no wiadomo, że jakaś tam pani jeszcze mi napisała na Instagramie, że a babo głupia, cieszysz się, że on cię niby kocha, on tylko na kasę leci. 3 lata jesteśmy razem, jakoś na mnie chyba do tej pory nie zarobiłeś nic, tak mi się wydaje. Ja też nie jestem w ciemię bita, mogę wszystko przepisać na moje dzieci, możemy zaczynać od nowa wszystko, a nawet gdybym chciała rozpierdzielić z nim wszystko, kochani, co zarobiłam, to i tak to są moje pieniądze, a nie tej pani, która tak brzydko napisała.
Tak?
Więc nie martwcie się o to, ja jeszcze głowę mam trzeźwą, więc wszystko jest okej, wszystko dobrze. A drugie to było to, jak ludzie tam pisali, aha, że Dawid dostanie teraz wizę do Unii Europejskiej, no bo jak się w Turcji zaręczyliśmy, to wszyscy myśleli, że on jest Turkiem, co nie?
A. No Turek, no.
No i tam pisali o tych wizach europejskich i tak dalej. No nie, no jest Polakiem, już wizy nie potrzebuje.
Jeszcze jakaś tam baba napisała, że ja przy tobie wyglądam jak dzieciak. To jej ładnie odpisałem, że jej motocykl na brwiach, na czole zahamował. No i już więcej nie odpisała, ale no cóż.
Dobra jestem. Ale wiecie, co najbardziej rozwalają mnie, jak ludzie tam piszą, że a ja słyszałam, że on jest gejem. No tak, w Polsce to jest tak, że facet jak o siebie dba, jest czysty, ma ładnie umyte włosy, ładnie pachnie, nie chodzi w sandałach i w skarpetach. Co tam jeszcze było?
A, jeszcze nie ma mięśni, no tak, no bo nie pakuje.
A że nie masz, no to właśnie to jest źle, bo geje powinni właśnie chodzą do siłowni, robią mięśnie, więc
Właśnie wiem. Geje powinni chodzić na siłownię, no nie wiem, jak to wygląda w waszych oczach.
też nie wiem, jak to wygląda, ale słuchajcie, no facet, który o siebie dba, nie zawsze jest gejem od razu, co nie? Więc no nie bądźcie tacy złośliwi. Wydaje mi się, że no uczcijcie to też, że są faceci, którzy lubią pachnieć, którzy lubią być świeży, którzy lubią wyglądać fajnie i się ubierać.
No się dobrze czuć, a nie jak jakiś lump wychodzić.
No właśnie, a nie taki zaniedbany i tak dalej. Dobra, ale wróćmy, kochani, może do naszego gotowania, które jest tak proste, że nawet wiecie co, no to już tutaj wsypałam, oczywiście zaraz będziemy blendować. To już pokroiłam i wsypujemy to do środka, do tej fasolki. Nie wiem, ile tych pomidorków skroiłam, wydaje mi się, że tak gdzieś połowę z tego słoiczka, więc to tutaj wsypuję od razu do środka.
Słoiczka.
Teraz musimy czymś przyprawić.
Tak to wygląda.
Wiecie, że to może być troszkę takie nieostre, czy jakieś takie bezsmakowe.
No bo to fasola jednak, co nie? Więc możecie dodać do tego właściwie co chcecie. Ja bym ci, skarbie, polecił dodać na mój gust smakowy odrobinę koncentratu pomidorowego.
Dawid lubi wszystko, co z pomidorami jest.
Tak, albo może tej ostrej pasty, co dostaliśmy.
Ale ja już rzuciłam tu pomidory, skarbie. Ale ludzie nie mają tej pasty, więc dajemy pieprzu i dajemy chili.
No ale to mogą użyć na przykład jakąś pastę Harissa, no.
Można też użyć, można wszystkiego użyć, co chcecie, kochani, żeby to było bardziej ostre. I ja bym dała do smaku jeszcze trochę wegety.
O.
Ja po prostu to lubię, więc wsypuję tą wegetę i Dawid zaraz będzie blendował.
Później dodać trzeba do tego wody. No ale ja bym dodał już teraz, bo tak kurde.
Ale nie mamy jeszcze wody z makaronu, skarbie, bo to trzeba dodać wody z makaronu.
Tak? A co to da?
No ponoć jest lepiej.
<laughs> No bo ona jest trochę, wiesz, gęściejsza.
No.
No, musi być tak.
Zobaczcie, rączki sobie umył, teraz wygrzebuję. To wygląda jak humus troszkę, dlatego trzeba trochę dolać.
Pachnie też podobnie.
No pachnie trochę podobnie, dlatego trzeba też dolać tej wody z makaronu. Wodę już gotujemy, wszystko przygotowujemy. Teraz będziemy robić dalej, jak Dawid wygrzebie to <laughs> do garnuszka. Boczek już nam się tutaj przysmaża, tak w kosteczkę, pomalutku, pomalutku, żeby był taki bardzo chrupiący. Oczywiście ten, kto nie lubi, może bez boczku to zrobić. Tutaj mamy już makaron, który się prawie ugotował, ale dodamy taką jedną łyżeczkę najpierw tutaj tej wody z makaronu i wymieszamy to, zobaczymy, jaki sos ma konsystencję.
Wody.
Musicie pomalutku dodawać, żeby on nie był oczywiście za rzadki, bo chcemy, żeby on się trzymał na tym naszym makaronie.
Wiecie, próbowałem to i szczerze mógłbym tym smarować kanapki. Naprawdę wyszło super.
Zobaczcie, kochani, konsystencja jest taka. Ja dodałam do tego na pewno 5 takich łyżek tej wody. Możecie też wlać normalnej wody. Jeżeli dobrze przyprawicie, to wtedy można dodać ile się chce, tak żeby ten sos był tak, żeby Wam pasowało, co nie? No my tutaj polewamy. Dawid oczywiście chce jeszcze więcej tych pomidorków do tego, bo jemu smakuje to bardziej, jak jest takie kwaśne.
No ja lubię jeszcze sobie.
Więc o, wrzucimy do tego te pomidorki.
To nie tylko to, skarbie. No.
Ja sobie nasypałam jeszcze pietruszki. Lubię oczywiście boczku do tego.
A ja sobie nasypałem jeszcze sera.
Wiecie, no w krajach arabskich jedzą oczywiście bez boczku, wiadomo, że tylko samo to. No ale my lubimy ten boczek i lubimy to, dlatego posypuję.
Adrianka nalegała, ja mówię, możemy przecież też użyć cebuli prażonej. Ona mówi, nie, to nie to samo.
Nie. Czy można cebulę prażoną oczywiście do tego, ale to nie jest to samo. Ja lubię to po prostu z boczkiem.
No. Petersille, pa pa pa.
Stawiłeś kamerkę, kochanie?
Perfetto.
<laughs> No to co, próbujemy. Degustacja.
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda w ogóle. Sam przygotowałem, się zachwyciłem. Adriana tylko posypała bekonu.
Jest to jedzenie bardziej dla takich ludzi, którzy naprawdę uwielbiają hummus. Bo to tak troszkę smakuje, co nie?
Wiesz co, no, fasola to roślina strączkowa i one są takie trochę jakby maślane, co nie? Ale ja akurat lubuję się bardzo w tym i
No nie, no ja też lubię fasolkę i ją czuć po prostu bardzo, bardzo tą fasolkę czuć.
hummus mogę.
Tylko że ja na przykład nie mogłabym tego zjeść, szczerze mówiąc, bez boczku. Dlatego ja lubię to tylko z boczkiem. Tak to by mi było takie za nudne smakowo, wiesz?
Dla mnie dobre. Bym dodał jeszcze do tego jakiejś pasaty pomidorowej albo coś i by było perfekt.
Nie, dla mnie by było za monotonne. Znaczy można też, jak ktoś lubi, dodać więcej tych pomidorów, żeby to było bardziej kwaskowe, żeby nie czuć było aż tak tej fasolki, ale tutaj o to chodzi po prostu, żeby ten makaron smakował tak trochę jak z humusem.
Robi się bardzo szybko. Tak jak widzieliście, to jest tylko otworzenie puszek, zmielenie tego wszystkiego, pokrojenie.
No. Kurde, aż nie mogę się opanować, takie dobre. Serio. Bardzo pyszne.
Jeżeli chodzi o gotowanie, to tam nie ma co gotować, bo w sumie gotuje się tylko ten makaron. Boczek się podsmaża, jeżeli ktoś lubi z boczkiem. Jak ktoś nie, to w ogóle nawet nie ma tematu z boczkiem i podsmażaniem. Gotuje się tylko makaron, ten sos się podgrzewa i koniec.
Mega szybko to.
20 minut.
Ja dodałem sobie sera i bardzo fajnie.
Ja nie mogę tego zjeść za dużo, bo to mnie bardzo syci.
No bo fasolka jest sycąca.
Bardzo.
Makaron tak samo.
Pamiętajcie o tym, żeby to dobrze przyprawić. To jest bardzo ważne, ponieważ jak nie przyprawicie tego za dobrze, to będziecie mieć smak, tak, naprawdę tylko humusu i tej fasolki, co nie?
Mhm. Takim dueto będzie, no. Czego?
No takiego humusu z makaronem, tej fasolki. Nie wiem, dla mnie, wiesz co, dla mnie to smakuje naprawdę jak humus, tak trochę.
Humusu i tej fasolki. A próbowałeś kiedyś?
Tak, od ciebie liznęłam raz.
Nigdy nie lubi humusu, <laughs> ale smakuje jej.
Nie, nie lubię, ale dlatego mówię, że to smakuje podobnie. To nie jest identycznie, jakby to był humus, to bym tego nie jadła. No a jak jest z tymi pomidorami, co takie są też grube tam w środku?
Wiesz co, nie wiem, czy każdy to lubi, ja akurat uwielbiam i nawet do kanapek sobie je dodaję. No i mi to mega smakuje.
Tak?
One są dosyć intensywne w smaku, więc na taką kanapkę jeden przypada, a tutaj sobie ile ich mi pokroiłaś?
No ze trzy.
No, na jeden talerz. Ale ja lubię, więc mi to pasuje i
Dawid lubi w ogóle wszystko, jeżeli chodzi o pomidory.
bardzo.
W każdej postaci.
Gdy byłem dzieckiem, miałem alergię na pomidory. Jakąś czerwoną buzię, coś takiego, co nie? Ale tak je lubiłem, że nie mogłem się oprzeć i ta alergia mi przeszła.
Ja bym super to widziała jeszcze z mizerią. Albo z taką, z pomidorem i z tym, z ogórkiem, żeby mieć do tego jakąś taką, wiecie, zagrychę, no właśnie.
Zagrychę.
To by też było fajne.
Ale to już by było takie polskie. Myślę, że taki zwykły...
No chodziło tutaj bardziej o takie arabskie jedzenie, nie?
No, zwykły ogórek z solą też by tu pasował.
No więc ciekawa jestem, czy takie coś, czy się skusicie na takie arabskie jedzenie, czy wam to będzie smakować, bo to jest zupełnie coś innego.
Oczywiście bez bekonu, kochani.
No.
Jeśli arabskie.
No ja tak całkiem arabskiego jedzenia to...
Ja mógłbym sam je. Te ich pyszne chleby, fasole, humusy, te pizze.
A nie no, chleb mają super.
Jedyne co, to nieraz ser mają taki dziwny.
No nie mają dobry.
Wiesz co, smakuje mi taki twaróg. Byliśmy raz w Egipcie w hotelu. On był kozi, ale zrobiony trochę jak taki europejski. Tam była papryka, trochę kopru i to mi smakowało. Więc to taki sam ser można zjeść, ale nie będzie to mój ulubiony, ale taki z dodatkami jest okej.
Bo ten ser, co oni dają do pizzy, co żeśmy jedli też w Egipcie, to on był taki jakby śmietaną polał. Dla mnie to nie smakowało dobrze.
Ten ser?
Taki dziwny smak. Tak jakby rozrzadzona mozzarella, taki bez smaku, jakiś taki dziwny.
Wiecie, co to zależy też, bo oni tam akurat mają więcej serów białych. Jak kiedyś tam zaserwowali taką pizzę z serem kozim, to nie mogłem jej zjeść.
No to było niedobre.
W ogóle możemy przygotować wam, kochani, ayran, czyli no taką potrawkę, gdzie oni zawsze po obiadku lubią sobie wypić.
Zaraz zrobimy. Dowiedzieliśmy się, jak to się robi. Tak. Bardzo to pomaga w trawieniu.
No, jak byliśmy na wakacjach, to cały czas go piliśmy.
I bardzo pomaga, tak. Co wieczór. Ja się przekonałam, nie chciałam pić, ale rzeczywiście było super. I dowiedzieliśmy się, jak to się robi, ponieważ taki ayran, jeżeli zamówicie gdzieś u kebaba, czy jak <laughs> oni się nazywają?
Co z tobą dzisiaj, skarbie?
Co?
<laughs> Ayran, jak zamówicie dziś u kebaba. <laughs>
No ale jak się mówi?
Co? No w restauracji takiej, wiecie, arabskiej.
No ale wiecie, no arabskiej, co nie?
Ogólnie muzułmańskiej, no bo Turek to nie Arab, no ale oni wszyscy lubią to.
No tam, gdzie kebaby są. No. Więc jak zamówicie, to kosztuje 5 zł.
W Polsce.
Tak.
No, a tamto...
No a my zaraz robimy, jak zjemy sami.
No.
Powiemy wam. No co ja jem?
Jedz ty dryblasie mój. Wiecie co? Sobie nakładałem dokładkę i przez przypadek wysypało mi się całość makaronu i już nie chciało mi się wybierać, bo talerz i tak był brudny. No to zjem całe, no co? Smacznego.
I ciągle dyskusja z tym karłem, jak ja mam gotować i stać w tej kuchni. No musisz się znudzić.
No przecież mi kolana pękną.
A ja sobie chyba jakąś paczkę zamówię, kochani, niedługo to wam pokażę, co zamówiłam, takiego bardzo ważnego, żeby już więcej nie truł. Dobra, zróbmy ayran, jesteśmy najedzeni.
Ty mówisz, ty, paczko.
To. No co? Jak się robi ayran? Ayran jest bardzo prosty do zrobienia. Bierzemy taki jogurt naturalny, mam akurat ten jogurt grecki.
Właśnie o to chodzi, żeby to był grecki.
Tak?
On ma być, kochani, gęsty, więc pamiętajcie o tym, żeby to nie było takie wodniste, bo ja też takich jogurtów nie lubię, no.
Dobra, no to niech będzie grecki. No ale to będzie i tak rozrzedzane z wodą. Dobra, na 400 gramów tego jogurtu bierzemy pół litra wody mineralnej. To jest bardzo ważne.
Tak, może być gazowana, może być nie. Jak lubicie gazowaną, no.
Znaczy, no lepiej jest gazowana do ajranu. Dobra, czekaj, ja to najpierw zrobię ten jogurt.
No.
Poczekaj, Dawid, nie otwieraj już tego.
Skarbie.
Ciągle mnie wyzywa, że jestem świnka, on chce to nagrać ładnie, a ja robię to brzydko. No jak brzydko? Jak mam seksownie wlać tutaj ten jogurt?
No dzisiaj nawet kolorystycznie pasujesz, <laughs> skarbie, już ci to mówię chyba trzeci raz teraz.
No ale jak wlewać seksownie jogurt do pomieszczenia?
No, tak wiesz, z gracją Jokeja.
Z gracją do...
Więc ja...
Kochani...
O.
<laughs> Patrzcie, bierzemy tu, mamy odmierzacz. Oczywiście to na oko, ale że ja nie mam oka, to wolę sobie odmierzyć, co nie? O. Pół litra, tak?
Masz nawet 4 oczy, jak nie masz oka.
Swoimi skarbie to i 6 wyjdzie.
Jaki dobry. Do tego dajemy jedną łyżeczkę małą soli. Ona nie ma być jakaś taka bardzo czubata, tylko zwykła taka, o widzicie?
Czubata.
Tutaj dajemy do środka tej soli. Możecie dać troszkę mniej, możecie dać więcej, no ale musi być ta łyżeczka na to, co my tutaj robimy. O, uwaga, uwaga, uwaga.
No i to jest świnka, no.
Jaka świnka?
Mała.
Trzeba pomieszać, poczekajcie, żeby mi się to... Można to zrobić też takim mikserem, żeby to się troszkę spieniło, tylko że ja nie lubię tej pianki.
Taka pianka wyjdzie.
Ja wolę to pomieszać.
Nie?
Nasz ayran jest gotowy, więc wlewamy do szklanki z kolą, żeby lepiej smakowało, jak pisze kola. I wrzucamy do tego kosteczkę lodu.
Pięknie zrobiłaś, kochanie.
On musi być zimny, więc to, co żeśmy nie zużyli, wstawiam od razu do lodówki.
Lepiej smakuje, wiecie, o co chodzi.
O, tylko nie mamy miejsca w lodówce, gdzie wstawić.
Tak?
No, muszę tu wstawić.
Ojej.
Co to? Próbujemy, jak nam wyszedł.
Zdrówko, kochanie.
Zdrówko. Dla Was też zdrówko.
Afiedosu.
Wyszedł nam jak w tym naszym 5-gwiazdkowym hotelu.
Nie, trochę inaczej. Oni tam...
Bardzo dobry.
Może też dlatego, że był bardziej schłodzony ten. Bo oni tam mieli taki chyba crush ice, co nie? Trochę takiego...
Wiesz co, nie, on był też taki gładki jak tutaj, bo to jest takie gładkie, co nie?
No tak, ale jak lód też możesz taki zrobić.
Pijesz naprawdę jak mleko. I on był tam bardziej zimny, to prawda. Myśmy dali tylko jedną kostkę lodu.
No właśnie chyba o to chodzi.
Mogliśmy poczekać jeszcze troszkę, wsadzić do lodówki, ale my już byliśmy tacy pazerni, kochani, że chcieliśmy się koniecznie napić, ale mimo wszystko jest pyszny.
Trudno.
Więc to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Bardzo proste, to ma dużo białka, wapnia, kochani, na zdrowie wam to wyjdzie.
Napiszcie w komentarzu, czy Wam smakuje ten ayran, czy piliście już kiedyś, czy pomaga to rzeczywiście na trawienie. No ja powiem szczerze, że cieszę się, że Dawid mnie namówił na ten ayran wtedy w Turcji, bo rzeczywiście rano jak wstałam, słuchajcie, gładziutko, bez żadnych oporów, nie było problemu w kibelku, <laughs> więc idealnie.
No. Wiecie, nie trzeba jeść kebaba z ostrym sosem.
Dobra, dajcie łapkę w górę.
<laughs> I zostawcie suba, kochani, i na zdrówko. Próbujcie.
Miłego weekendu Wam życzymy, bądźcie nam zdrowi, trzymajcie się do poniedziałku. Salut!
Küsse!
Alla gloria militar, alla gloria militar.